Cześć, Daniel Ortega z tej strony i dzisiaj robimy shejka, którego bardzo często jem na drugie śniadanie, ale czasem się zdarza zjeść go na śniadanie albo nawet po treningu. Więc tak, co potrzebujemy w tym całym śmiesznym, e, wspaniałym szejku? Po pierwsze, banan, ja używam pół banana akurat do jednej porcji dla mnie. Jedną szklankę mleka, ja akurat tutaj mam dwa procent. Pół awokado, niestety to awokado jest trochę oszukane, ponieważ ta pestka była wielkości pra- praktycznie mojej pięści. Tak czy inaczej, dla tego filmiku i tak dodam te pół awokado. Yy, białko, możecie mieć W P C czy W P I, ja akurat mam tutaj izolat białka o smaku yy, lodów waniliowych i truskawki, ale najbardziej polecam to zrobić o smaku właśnie waniliowym, lody waniliowe albo biała czekolada. No i jeszcze mamy tak, migdały, potrzebujemy migdały. Parę migdałów wystarczy. No i na koniec ja lubię dodawać cynamon. Bardzo dobrze wiecie, jak lubię cynamon. I ja dodaję do tego szejka cynamon, więc zaczynamy. Tak naprawdę kolejność dodawania składników jest nieważna. Możecie to dodać jak chcecie, ile chcecie i w jakiej kolejności chcecie, bo i tak to wszystko wchodzi do miksera albo do pudełka, gdzie będziecie to mm, blendować. Yy, więc tak, no po prostu losowo. Pierwsze wchodzi banan. Ja akurat dodaję pół banana, w zależności jak duży ten banan jest. Jeżeli jest dosyć, dosyć duży, to połowa mi w zupełności starczy. Pół awokado. Taka rada, jeżeli odnośnie awokado, bo teraz zależy, kiedy oczywiście kupujecie awokado i kiedy oglądacie ten filmik, ale teraz akurat w okresie zimowym awokado bardzo często możecie spotkać twarde i niedojrzałe. Dlatego jeżeli kupicie awokado, to ono musi u Was troszeczkę poleżeć. Natomiast jeżeli kupujecie awokado, możecie sprawdzić, czy to awokado jest dojrzałe. Wystarczy, czy jest, wystarczy sprawdzić, czy jest miękkie, czy się praktycznie rozwala Wam w dłoniach, czy jest twarde jak powiedzmy jabłko. A druga, drugi sposób jest taki, że tutaj awokado u góry zawsze ma taką jakby taki dzyndzelek. Można ten dzyndzelek ściągnąć, jeżeli to jest całe zielone, to znaczy, że jest jeszcze niedojrzałe. Jeżeli jest całe brązowe, to znaczy, że już praktycznie się będzie Wam em, rozpływać jak masło, co jeszcze możecie użyć do czegoś. Ale jeżeli jest takie jakby żółtawe albo zbliżone, takie ciemna, ciemna żółć, no to znaczy, że już jest dobre i możecie ze spokojem to łyże, łyżeczką wygarnąć. Yy, następnie dodajemy mleka. Jedną miarkę białka. Ja dodaję akurat jedną miarkę białka, już nie daję całe półtora miarki, bo jedna porcja to zazwyczaj jest półtora miarki. Ja w tym przypadku, ponieważ dodałem mleka, dodaję tylko jedną miarkę. Ups. Migdały. Taką garść, nie wiem ile tu jest, siedem migdałów może. Tyle wystarczy. Cynamon. Też na oko cynamon, tyle ile lubicie. No i jeszcze nie wspomniałem, ja jeszcze lubię dodawać wody, bo jeżeli nie dodam wody, będzie to zbyt gęste dla mnie. Dlatego do-, lubię dodawać tak z pół szklanki wody.
Do tego shejka. I możemy postawić na nasz mikser. I
A few moments later.
okej, jeżeli macie dosyć dobry mikser, to zazwyczaj wystarczy Wam trzydzieści sekund, może czterdzieści sekund yy, i cały koktajl jest gotowy. Ja już mam gotowy koktajl, przelewam go do mojego shakera i tyle. I to jest moje drugie śniadanie. Teraz jeżeli chodzi o makroskładniki i o kaloryczność, bo teraz będzie pewnie wojna w komentarzach, ile to ma kalorii, ile makroskładników. Słuchajcie, to wszystko zależy od proporcji, od tego, jak sobie ten shake stworzycie. Ja Wam daję propozycję, jak to może wyglądać, tak? Możecie dodać całe awokado, możecie nie dodawać w ogóle banana, jeżeli chcecie to typowo białkowo, powiedzmy tłuszczowe. I tak dodajecie mleko, no ale nie musicie dodawać do tego banana. Ja bardzo często ograniczam się tylko do awokado, do migdałów, do cynamonów, do mleka, do białka yy, i też dodaję łyżkę masła orzechowego, jeżeli nie chcę dodawać na przykład yy, banana. To wszystko zależy od Waszych proporcji. Wiecie, jakie dodawać składniki, możecie sobie dodawać proporcje i akurat najczęstsze proporcje akurat yy, w moim koktajlu właśnie są takie: pół awokado, pół banana, cynamon, średnio tak pół łyżeczki, yy, mała garść migdałów, szklanka mleka, miarka białka, no i tak mniej więcej pół szklanki wody, żeby to było troszeczkę rzadsze. Więc to by było w ty tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że macie następny pomysł, jak możecie stworzyć swój posiłek. Pamiętajcie, że Wasz shake białkowy, czy tam koktajl białkowy nie musi być nudny, nie musi być tylko z wodą, nie musi być tylko z mlekiem. Możecie zrobić z tego fajny posiłek. Mój posiłek wygląda tak. Jeżeli chcecie więcej filmików, macie jakieś pomysły na jakieś tam, powiedzmy, nie wiem, potrawy, czy tam to, co można zrobić w kuchni, to napiszcie mi w komentarzach. Oczywiście kciuki w górę, jeżeli podoba się Wam ten filmik. W opisie zostawię Wam, jak e, zrobiłem ten e, cały koktajl i jak jeszcze możecie go sobie urozma- urozmaicić. Dobra, to by było tyle. Trzymajcie się i smacznego.